Że była ona niezgodna z wersją, na którą działa. Okazało się, że 2DFX działa tylko na wersję 1.0, której bardzo duża ilość osób to było wow.
Noż co za złamany fagas, miesiąc temu nagrał sobie poradniczek i zniknął.
Jest jedna z potężniejszych modyfikacji do GTA San Andreas, której bardzo dużo osób wie.
Ważne, że chociaż na Discordzie się odzywa, wiadomo dzięki temu, że żyje.
Taki, że
Dobra, czas na obiad. Chwila. A co to tak telepie? Jasny gwint, co tym razem?
Co jest, kurde, kurde?
Halo?
Cześć, byku, ty, u ciebie też tak zatrząsło?
Powiem ci stary, że odkryłeś Amerykę.
Dobra, no śmiechy chichy, ale wypadałoby to sprawdzić, co nie?
I to jak najszybciej.
Dobra, to za 5 minut będę.
Dobra, czekam, na razie.
Matko jedyna. Co jest kurde, kurde, co to ma być jakieś wystające? Chłop, ja się na to nie przygotowałem, ty. Co jest kurde? Ty pani, tu jakieś klocki spadają z nieba. Dawaj mi... A! Ty, ja zaraz ginę. Matko, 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 matko. Ja się tam muszę dostać do góry. <laughs> Dobrze się zaczyna.
Dobry plan.
Ty no chłopie, no to ja się teraz tam nie dostanę, ty. Mi tu kloce jakieś spadają na łeb. Co jest grane, ty? Ty jak mi miasto, kurde, kurde, zalało, kurde, ty. Daj mi jakieś auto. Wysiadaj, byczku, jedziemy stąd. Nagrywaj to, panie, nagrywaj to. Ja pierniczę, ty, cały turowy wylało mi się tu wszystko. Ty, w ogóle te klocki już nie żartowałem. Jezus Maria. Ła! Nie, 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 bo to zaraz wybuchnie, zaraz wybuchnie. O, nie, zgasło. <coughs> Co się stało?
Co się stało?
Chwila, no ale ja chcę ty, auto jakieś, czy coś, cokolwiek, kurde. Panie policjancie, chcę motor, ja chcę motor. Dobra, już nie chcę jednak. <laughs> Jak tu się wszystko telepie, ty? Chłopaki, idźcie sobie stąd. Chłopaki się jarają. Dobra, daj mi jakikolwiek samochód. Jeszcze, kurde, durnowata jest pogoda, bo mi pada wszystko tutaj. Jest ślisko, a mi na łeb jakieś meteoryty spadają. To jest, kurde, to jest mocniejsze niż to w 2012 roku. Jak ktoś by chciał kogoś uratować, to pisać 1, 2, 3. Nie, z tego miasta trzeba spierdzielić, bo tutaj się dzieją takie jajca, że to jest niepojęte, co tutaj się odwala. Ja nawet nie wiem w ogóle, którędy się bardziej będzie opłacało. Patrzcie, tu jest wszystko zalane, jest tutaj nic nie zjadę, więc będzie trzeba po prostu jechać do góry, nie? Jechałem i się, kurde, meteoryt mnie wygrzmocił mnie. A! Jedź, chłopie, jedź! Tu widzę, że chłop też już zmądrzał i zaczął zawracać. Co tu się... Typa, samolot normalnie zleciał, nie? Co z tą pogodą jest nie tak? A! O Jezu, samochód mi się pali. Nie, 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 nie. Co jest grane? Przeteleportowała mnie gra. Daj mi auto, daj mi auto, daj mi auto. O Jezus Maria, dobra, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to. Nie mogę wsiąść do auta. Co? W tej grze się wszystko już buguje. Ja...
Zamknij k***a ryj!
Normalnie hit, nie? O, tu nie ma tej, tu nie ma wody, to dobrze, uff. Dawaj. Co jest? Co jest, kurde, kurde, ty, widzieliście to? Ty, ale patrzcie to, normalnie tornado się prawdziwe takie uruchamia, ale dziwnie to jest zrobione. Meteoryt mi spadł normalnie na łeb, ty. Jeszcze się jakieś tornada pojawiają, zaraz mi samochód wybuchnie i znów zginę. Kurde, szybko. Co tu się odwala? Kloc od kloca, patrzcie, jaki wielki. Dawaj.
Aaaa! Nie, nie, czekaj, Hesoją, kurde, bo tak to nie może. Czemu zginąłem, kurde? Ja chcę po ten, ja się na Grove Street chcę dostać, bo ja chcę sobie ten odrzutowiec wziąć, kurde, bo ja chcę to popatrzeć z góry, co tam się dzieje. Ty, tu jakieś lawiny, kurde, nie wiadomo, co się dzieje, ty. Chłop se patroluje teren na chillerze, nie? O Jezus, chłop mi zginął na moich nogach, rękach, co ja Szybko, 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 póki on jeszcze w ogóle ten samolot stoi. Malina, dawaj, Malina, ciągniesz. Kurde, szybko, backspace, strzałka do przodu. Ale mi FPS-y zaczęły spadać, nie? Jak mi tu telepie wszystkim, żeby mnie coś nie trafiło za chwilę, nie? Ale jaja! Normalnie prawdziwe kloce spadają z nieba, ty. Ty patrzcie to, tu jest zalane wszystko, nie? Ty, a to się zaleje więcej, czy to się tylko zaleje ten kawałek? Bo ja widzę, że tutaj na razie tylko autostrady zalało. Ale ty, prąd miga, bo tego, widzicie? Prąd miga i nie ma... A! Ty, ale tu się wszyscy naparzają, patrz to, nieważne kto jest kim, to oni tu wszyscy się zaczynają nawalać. Ale tu wszyscy panikują, ja widzę, bo patrz, <laughs> chłop na wstecznym jedzie, to wszyscy dostali naprawdę na łeb przez to. Coś nieprawdopodobnego, patrz ty, tu zalewa normalnie wybrzeże. Ty no, a patrz to! Normalnie wszystko zalewa, nie? Ej, fajnie by było jakby, nie wiem, na przykład te chodniki zaczęły urywać czy coś takiego. To by było super. Dobra, chłopie, zejdź z tego motorka. Jak to mi tak nagle z ziemi wychodzi, to kurde, to jest stresujące. No, nie, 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 bo mi się motor zaraz zepsuje. Ty, ja tu nie przejadę. I chłop po wodzie je. <laughs> Dawaj tu na wyżej, bo tutaj jest górka, tutaj wody nie ma. Tu mi chociaż chyba fale nie sięgną, nie? Ej, ale ta woda, ja mam wrażenie, że ona się powiększa, to się wylewa coraz bardziej. Bo na przykład jak są te fale, tutaj w ogóle ja się ekscytuję falami zamiast uciekać, nie?
Dobry plan.
Tu jak są te fale, to ja mam wrażenie, że to jest coraz no patrz ty, no coraz wyżej to jest. Nie, trzeba skołować jakiegoś samolota i stąd spierdzielać i to potem... Patrzcie to, zalało tam wszystko, normalnie woda wylała wszystko. Babo, ty idź stąd, ta se widoczki oglądaj, cię uratuję. Ruszaj łeb. O kurde, to ona się na mnie obraziła? Przecież ja cię uratowałem. Matko jedyno, tłuszcz mi zszedł. Mówię, tyle stresu, że aż schudłem. <laughs> O, motorek. Żartowałem, <laughs> ja go już nie chcę. Jezu, jakie tu są fale. Ej, no, o Jezu, ludzie umierają. Ty, wciąga ludzi, normalnie wciąga ludzi. Chłopie, nie jedź tam, nie jedź tam. No, co za banany dzbany. Albo czekaj, może gdzieś tu będzie ta łódka. Ty, normalnie se zaraz będę mógł po mieście jechać. Tylko ja łódką nie mogę płynąć, bo tu są takie fale, że to mi się nie chce nawet rozkręcić. O, ty, fala mnie podrzuciła. Łódka mi się bukuje, <laughs> przez co ja nie mogę nic zrobić. Patono, no i co ja mam niby teraz zrobić? A dobra, wychodzę stąd, bo nie chce mi się.
A few moments later.
Ty normalnie patrz, tu se ludzie leżą, ty normalnie tak se normalnie. W sensie to nie jest normalne, tylko mówię, kurde. Ty, mogę zakupić? Chłop se podszedł do straganu i se normalnie. Chociaż w sumie wiesz co, skoro łeb mu się nie zatopił. Ktoś nie ma szczęki, to łatwiej chociaż pogryźć, bo już zmiękczone, nie? I tutaj nie masz tych tyle wody, tu jeszcze nie zalało. Ja bym chciał się dostać do jakiegoś innego miasta i zobaczyć, jak to na przykład wygląda, nie wiem, w Las Venturas, San Fierro. To jest dopiero ciekawostka, ciekawa ciekawostka.
12 seconds later.
Znowu zaczęło sypać, no ja chcę tylko wystartować, bo przed chwilą zginąłem, to nie chce mi się drugi raz zginąć. Jakie kloce wielkie! A, trafiło we mnie!
Ja chcę zobaczyć, jak wygląda w innych miastach, nie? Kurde, tylko mnie trafiło. Ty patrzcie to! Ty pozalewało tu normalnie chłopa. Nie, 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 nie. Kurde, to jest teraz niejadalne, no, znaczy nie. Ty patrzcie to, ale to normalnie tu już woda sięgnęła. Ja pitole, a se normalnie ludzie pod wodę wjeżdżają.
12 seconds.
Dlaczego zawsze jak startuję, to musicie we mnie celować? Hesojam, walcie się na łeb. Patrzcie to, wszystko normalnie tu pozalewało, nie? Ja cię nie mogę, ty normalnie tutaj nie ma plaży, nie ma. Jakie tu są wielkie kamloty! Ja się boję, że któryś z kloców mnie zara trafi, nie? A tutaj jak to wygląda? Tu jeszcze pół biedy, tutaj się chłopaki uratowali. Tak, patrzcie, widzicie? Tutaj na przykład jest zalana woda. O Jezu, aż się zbugowało. Tutaj jest zalany. Ja cię pierniczę, normalnie cały most jest pod wodą praktycznie. Tu chłopaki normalnie se latają, pływają. No nie wiem, co mam <laughs> nawet powiedzieć. Ty, tu jest wszystko zalane. Tu jest git, ale tu na przykład zalało mocno. Faktycznie, te wyższe rejony miasta. Ty, to statek jest zatopiony. <gasps> Ale petarda. Tu nie, tu widzę, że fajnie. A tu ładnie, Tama spełnia swoją robotę, wiadomo. Ty patrzcie to, cały ten zalało. Strefę 69. Ja cię pierdzielę. Uuu, ty prawie zginąłem. Chyba Las Venturas wcięło całkowicie, patrzcie to. To jest nieprawdopodobne, to co tu się odwala. Wszystko, te najbardziej autostrady, tutaj mówię centrum całe, ono jest faktycznie niżej, bo na przykład chyba najmniej ucierpiało San Fierro przez to, że ono jest na górce. Patrzcie, tu na parkingu jeszcze pół biedy, ale tu na przykład panią Sfinksową zalało, tu jak się wyjedzie, nie, bo tutaj jest całe zalane wszystko, ale tu jak się wyjedzie, to tutaj jest jeszcze pół biedy. Co nie zmienia faktu, że i tak samochody wybuchają. Dobra, wysiadka. Daj mi jakieś auto. Przepraszam, pożyczę na chwilę. Czy oddam w stanie nienaruszonym, to nie wiem, ale na pewno nie wygląda to dobrze. Auto mi się jara, to mi spada na łeb idealnie, kurde. O Jezu, samochód mi się pali. Szybko, szybko, szybko spierdzielaj stąd. Ale jakiś burdel teraz zrobił, ty patrzcie, ile tu samochodów. Daj mi auto, daj mi auto. Dobra, nie, bo to jest za wolne, nie. O, to chcę. No. Co wy robicie? No patrz to i... O, przezwałem, nic nie stało, trzymałem. No idealnie w ten słupek przydzwoniłem.
Siemanko!
Samolot mi spadł na łeb! Co jest? Albo go meteoryt trafił. Mega! Wiem, co zrobimy, patrzcie teraz to. Ty patrzcie, normalnie sobie wpłynąłem na lotnisko. Jaja. A co się z tą pogodą odwala w ogóle? Ono się buguje jakoś dziwnie. Się nie dziwię, jak tu wszystko spada na łeb, nie? Ziemia mi się trzęsie? No tego jeszcze nie grali. Wpłynę na piętrowy parking dla samochodów. Czy mi się łódka, kurde, pali? Dlaczego niby zginąłem? <laughs> Przecież ja sobie normalnie płynąłem, kurde. Ale potęga. Doskoczę? Aha, tam jest woda. <laughs> Dobra, CJ, skacz. O, łódka, super. Chociaż tyle z tego dobrego. Nie będziemy strażą przybrzeżną, ale na pewno zwiedzimy lotnisko od strony nad wodą. Niesamowita przygoda. <laughs> Ej, ty, kloc mnie trafił. Ej, no nie, ja teraz nie wystartuję, bo tu jest płytko? Ej, ty, tu płytko jest, czekaj, to ja wystartuję w sumie. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, póki kloc na nas jest, bo to... Aaaa! Nie, nie do wody! No sam mi skręcił. O, pogoda się zmieniła. Skraszowało mi GTA. To jest chyba znak, że już starczy i to potężnie. <laughs>
Halo? Co jest kurde kurde? Wygląda na to, że jego komputerek znów nie wytrzymał takiego obciążenia. Chociaż są tego plusy, nareszcie cisza i gwarancja tego, że nic mi na łeb nie spadnie. Chwila. A co to za dźwięk? O kur...